Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 12 grudnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to As Pentakli, czyli dla mnie to taka energia, o której często mówię, że to brama wiodąca do prawdy, do zrozumienia. Jesteśmy w początku żywiołu ziemi, a więc w najczystszej formie żywiołu ziemi, więc idealnie można wykorzystać to pod budowanie przyszłych fundamentów. Oczywiście jesteśmy na początku drogi, to wcale nie oznacza, że jakby nic nie możemy zrobić. Absolutnie nie. Możemy się skoncentrować na tym, co jest dla nas istotne, na tym, jak chcemy rozwijać daną umiejętność, daną karierę, dany związek, nie ma znaczenia. Stoimy twardo na ziemi, jesteśmy u początku żywiołu ziemi, ale mamy też takie poczucie entuzjazmu i chęć działania. Asy w tarocie są taką energią właśnie rozpoczynania czegoś, więc wykorzystajmy ten element ziemi właśnie do tego, żeby twardo stać na ziemi, ale żeby nie bać się próbować nowych rzeczy. To jest naprawdę energia, która jakby sprowadza na nas takie pełne zadowolenie z tego, co robimy, jak to robimy, albo z kim to robimy, bo czasami współpracując chociażby z kimś, też nabieramy takiego przeświadczenia, że wow, to można naprawdę zrobić zupełnie inaczej, bo dzięki temu, że ktoś spojrzy na sprawę inaczej niż my, rozumiemy absolutnie więcej. My jesteśmy w talii Tarota Magów pana Jana Witolda Suligi. Tak wygląda w zbliżeniu ta karta. I oczywiście, skoro jesteśmy w żywiole ziemi, no to to jest taka karta przypominająca o powodzeniu finansowym również, więc dobrze jest na przykład, skoro jesteśmy na początku, dobrze jest na przykład budować to, co powiedziałam wcześniej, ten fundament pod przyszłość. Można rozpocząć jakiś plan oszczędnościowy, szczególnie w tych czasach to naprawdę całkiem dobra wskazówka. Ale to jest też takie działanie w sposób ugruntowany, poukładany. Tak? To jest takie zrozumienie tego, co jest dla nas ważne, co jest dla nas istotne, ale też poznanie siebie, tak? Poznanie tego, jak my chcemy działać. I dzięki temu jesteśmy w stanie zdecydować, że to odrzucamy, na tym się koncentrujemy i nie rozmieniamy się na drobne. Tu naprawdę trzeba skupić się na tym, co jest dla nas takie istotne i co jest ważne, bo dzięki temu będzie łatwiej nam zrozumieć. Tak, my jesteśmy gotowi tak naprawdę na to, żeby się zmierzyć z tym czymś, jeżeli chcemy coś rozpocząć na przykład. I to działanie w taki harmonijny sposób, bardzo poukładany sposób, nawet jak tu popatrzymy, bardzo nam pomoże, będzie bardzo sprzyjające. Więc dlatego wszystkie przesłanki zostały tutaj skoncentrowane i są przekazane, że możemy działać dokładnie tak, jak chcemy. Koncentrujmy się jednak na tym, co jest dla nas ważne. Mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się ciepło. Pa!